Zatrzymajmy się na chwilę i zobaczmy, o co tak naprawdę chodzi w świętach Bożego Narodzenia. Syn Boży, który istniał zawsze, stał się człowiekiem. Ale po co to wszystko? Jeżeli masz tylko chwilę, opowiem ci. Czy nam się to podoba, czy nie, każdy z nas kiedyś umrze. A stanie się tak, ponieważ złamaliśmy Boże prawo. 10 przykazań. Zobaczmy kilka z nich. Czy faktycznie zgrzeszyliśmy przeciwko Bogu? Czy kiedykolwiek skłamałeś? Czy kiedykolwiek coś ukradłeś, nawet małego? Czy kiedykolwiek użyłeś imię Boga nadaremno?
Oh my!
Czy kiedykolwiek kogoś pożądałeś? Pan Jezus powiedział, że jeżeli ktoś w sercu pożąda innej osoby, to tak jakby z nią już cudzołożył. W dzień sądu ostatecznego Bóg rozliczy nas ze wszystkich naszych złych czynów. Każdy, kto złamał Boże prawo, zasługuje na karę piekło. Ale Bóg kocha ludzi i postanowił ich zbawić. Posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, który prowadził doskonałe życie bez grzechu. Umarł na krzyżu w twoje miejsce. Potem powstał z grobu, pokonując śmierć. Biblia mówi, że w niebie będziemy żyć wiecznie. Nie będzie więcej śmierci, chorób czy bólu. Jeżeli oglądasz ten film, pamiętaj, troszczymy się o ciebie. Zrób to, co mówi Biblia. Nawróć się, odwróć się od swoich grzechów. Zaufaj Jezusowi Chrystusowi, po to, aby kiedy Królestwo Boże przyjdzie na ziemię, być częścią tego Królestwa. Podziel się tym filmem. Wyślij go komuś, na kim ci zależy i chcesz oszczędzić mu bólu, który może doświadczyć w piekle wiecznym.